Jak Wojtek został strażakiem. Lasem, łąką, polem biegną kręte dróżki, zawiodą nas one do wsi Kozieróżki. Ta wioska od dawna w okolicy słynie ze straży pożarnej najdzielniejszej w gminie. Mają tu strażacy samochód czerwony na szerokich kołach, czarne lśnią opony. Mają sprzęt strażacki, bogaty, nieskąpy, drabiny, gaśnice, sikawki i pompy.
Przeczytam jeden z wierszy Jana Brzechwy. Będzie to Zoo. Pewnie czytaliście już ten wierszyk, wszyscy pewnie znają, ale nie szkodzi przypomnieć sobie, tak? Więc zaczynamy. Zoo. Matołek raz zwiedzał zoo i wołał co chwila: o, o, jaka brzydka papuga, żyrafa jest za długa, słoń za wysoki, a po co komu te foki? Zebra ma farbowane żebra, tygrys chętnie by mnie stąd wygryzł. No a zajrzyjmy pod daszek. Żółw, tuż bratku, tuż, a to ptaszek, niezły ptaszek, stróż. Wreszcie zbliża się do wielbłąda. Uważnie mu się przygląda i powiada, wskazując na niego przez kraty. Owszem, niezły, niczego, szkoda tylko, że garbaty.
Policjantka przeczytała.
Czytamy wierszyk. Tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką. Igła piękna, nitka brzydka. Igła cała jak z igiełki. Nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem, igła zerka jednym okiem, sunie zwinna, zręczna śmigła. Nitka szepce, co za igła. Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały.
Witam Was serdecznie.
Kto ty jesteś? Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz? A w co wierzysz?
Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewraca. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary! Ktoś mi porwał okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka. Parska, sapie. Szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę zaczął zrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle spojrzał do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka. Znalazł. Są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.
Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem?
Jak odpowiem, to roztropię. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Dla mnie wszystkie zaszczyty, dla mnie cześć i chwała. Złapałem Tatarzyna, zdobyłem trzy działa. Więc mu krzyczą: przyprowadź tego Tatarzyna. A Krzykalski: nie mogę, bo mnie za łeb trzyma. Dziękuję.
Mądrzy dorośli czytają dzieciom.